Kamera ruszyła, kolejne nagranie, kolejny odcinek. Malowanie krok po kroku z Adamem Razikiem. Cześć, witajcie moi drodzy. Słuchajcie, jestem bardzo tutaj podekscytowany, chociaż miałem nadzieję i miałem taki zamiar, w poprzednim nagraniach wam powiedziałem, żeby zrobić teraz to malowanie takie od początku do końca, ale dzisiaj jest, mam chwilę czasu, nie zdążyłbym tego całego zrobić od początku do końca, takich czterech, trzech, czterech nagrań, dlatego dzisiaj chociaż ten jeden odcineczek, bo wpadłem na genialny pomysł. Najpierw się przedstawię, a to jestem ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku. Zachęcam Was bardzo gorąco do oglądania i do wszelkiej aktywności związanej z tym kanałem, czyli subskrybowania, no bo wtedy będziecie mogli każde następne nagranie widzieć, kiedy się pojawi na waszym, waszym komputerku. Później lajkowanie tam, nie wiem, chyba to jest dobre, jak, jak im więcej, tym, tym, tym pewnie lepiej. No i pisanie do mnie. Dzisiaj właśnie o tym pisaniu i o, o tym chciałem od tego zacząć, bo wpadłem na genialny pomysł, bo tak, po pierwsze jest, jestem tutaj po to, żeby wam pomagać, tym wszystkim ludziom. Aha, dla tych wszystkich, którzy, dla tych wszystkich, którzy mnie dopiero zaczynacie oglądać, ten kanał nie tylko jest o malowaniu obrazów, nie tylko o tym, jak namalować kwiaty, portret, pejzaż, tam obraz abstrakcyjny, natomiast to będzie i ma być taki w założeniu kanał, bo tak jak mówiłem, nie będę już tam się rozdrabniał, na razie będę to robił na jednym, że to będzie kanał dotyczący takich kreatywnych postaw, takiego dobrego, pięknego życia, czyli jak to, to życie, żeby w życiu robić to, co, co się kocha, żeby żyć z tej pasji. A wielu z Was pewnie w domu i od bliskich słyszy, że nie da się z tego żyć, że lepiej się zająć porządny zawód zdobyć, porządne wykształcenie i wtedy dopiero, <laughs> a to wtedy, wtedy dopiero zaczyna się problem, bo jak masz, nie, nie, nie spotkałem jeszcze, że tak powiem, na świecie człowieka, który zdobył wykształcenie, zdobył zawód i od razu wstrzelił się i od razu zarabia kupę kasy i żyje pięknie, szczęśliwie i w ogóle to jest niemożliwe, że tak powiem. Także u mnie znajdziecie takie porady, życiowe porady od starszego pana, który wam tutaj będzie wskazywał. A dzisiaj wpadłem na genialny pomysł, bo skoro ten kanał nie tylko ma być rejestracją tego, co ja tutaj robię, uświadomiłem sobie, że mam tyle i będzie to jeszcze trwało na pewno, na pewno długo, długo, długo. Uświadomiłem sobie, że już ponad sześćset odcinków nagrałem filmów. Jest to kopalnia, pewnie będzie wiedzy, ale dzisiaj sobie zrobiłem coś takiego, że mm, Postanowiłem sobie pewne rzeczy, które zaplanowałem wcześniej, a które jakoś tam odłożyłem w realizacji, przyspieszyć ich powstawanie. Poza tym moim książką, która niebawem się pokaże i też zachęcam Was, bo na razie jest Was garstka nielicznych, którzy dopiero tam zgłosili swoją chęć zakupu, także nie wiem, miałem taki pomysł, żeby tutaj trzy tysiące egzemplarzy wydrukować na pierwszy, pierwszy strzał, a tu się okazuje, że <laughs> ja drukuję dwadzieścia może, żeby... I oddam za darmo. Nie, nie. Słuchajcie, to jest... Yy, także zapraszam. A przy okazji yy, będę musiał jakoś tutaj spowodować, zachęcać Was przy kolejnych... Coś mi do oka wpadło, przepraszam. Przy kolejnych yy, nagraniach, żebyście po prostu <laughs> uwierzyli w tego Razika, który tam yy, tą energią pozytywną Was tutaj chce zapalać i tą miłością do, do kreacji, do twórczości, do, do po prostu yy, życia i kochania tego, oddawania się mu miłości w tym, co robimy, w tym, co nas napędza, co nas motywuje, co sprawia, że po prostu życie się zdaje dla nas piękniejsze. To jest, ktoś kiedyś powiedział, mój ulubiony nauczyciel, powiedzmy to w sensie takim Eckhart Tolle, powiedział, że co jest najpiękniejsze w życiu, najpiękniejsze w życiu jest rozkosz życiem. I takiej rozkoszy życiem chcę was tutaj po prostu taką rozkoszą życiem chcę was tutaj zarażać i, i ten, i chcę po prostu płonąć w, w tym. Jak o tym mówię, to nawet ciary dostałem od razu, po prostu jest to niesamowite, żeby znaleźć sobie taką, yy, odkrywać sobie yy, taką energię, taką, takie wibracje, które powodują, że po prostu to życie staje się piękne, cudowne i rozkoszne, po prostu na co dzień, nie tak od święta, nie tam w weekend, bo wtedy mam wolne, <laughs> tylko żeby to było od rana do wieczora. Oczywiście nie będzie to nigdy takie od rana do wieczora, no ale będzie zawsze, zawsze yy, yy, piękniejsze niż takie, które, no wiecie, o czym mówię, ja tu będę się rozwodził. Także zachęcam do, do tego, a pomysł, o, o czym chcę powiedzieć. Mój kanał nie ma być tylko rejestracją moich poczynań tutaj na, w tej, tej niwie, na tej, na tej, w tej sferze, na tym polu malarstwa, malowania, natomiast ma być też dla Was pomocny w tym, żebyście to Wy zaczęli malować, doskonalili się w tym warsztacie, w tym, w tej umiejętności. I pomyślałem coś takiego, że mam parę obrazów, mam bardzo, no, mam dużo obrazów, które mógłbym Wam po prostu podarować, w sensie takim, że napisz do mnie, że na przykład twoim ulubionym tematem, na przykład teraz y, Paulina do mnie napisała, pokazuje mi swoje słoneczniki. Yy, najpierw myślałem o tym, żeby yy, zrobić w ten sposób, że na przykład teraz Paulinka wysyła i teraz prosi mnie o to, żebym ja tam yy, powiedział jej, co poprawić, co zmienić, żeby ten obraz był lepszy, bo tam nie czuję, że to jest, że czuję, że to nie jest jeszcze to i tak dalej. No to mój pomysł był taki, z mojego punktu widzenia, z mojej perspektywy, że ja namaluję ten sam obraz i yy, No i będziecie widzieć w tym momencie, jakie błędy popełniliście, czy popełniłaś, na przykład w przypadku Pauliny, gdzie mogłaby coś poprawić. Tylko że to jest znowu, teraz dotarło to do mnie, że skoro to będzie i tak moja interpretacja tego i będzie to tylko dla Was jakiś wirtualny przekaz, który nie do końca musieli, nie do końca może zrozumiecie, bo tak jak powiedziałem, że yy, moje słowa na przykład wypowiedziane tylko, że ja, ja na przykład yy, zrobiłbym to, zrobiłbym to tak i ja to robię tak, to też chyba nie do końca jest yy, trafione, tylko to musiałoby być indywidualnie to trafić, no bo każdy z Was jest inny, każdy z Was inaczej do tego podchodzi, inaczej yy, realizuje obraz. To tak jak opowiadałem o tym, ta droga dochodzenia do tego samego efektu jest różna, do tego dobrego obrazu, do tego świetnego obrazu, do tej pracy, której, z której jesteście zadowoleni. Dlatego yy, pomyślałem sobie o tym, że na przykład takie słoneczniki, jak namalowała yy, Paulina, ja bym mógł namalować podobny obraz, w podobnej yy, kompozycji, kolorystyce i tak dalej i na swój sposób ją, ją tam zmodyfikować, czyli po prostu z, zrealizować go w swoim, swoim stylu, w swoim, swoim sposobem, w swojej konwencji i wysyłam taki obraz tobie. I teraz ty sobie robisz z nim co chcesz. Po pierwsze sobie, y, oczywiście im będzie więcej takich obrazów, to będziecie lepiej, lepiej dla was. Natomiast z takim tematem, a najlepiej to by było, gdyby to był obraz, yy, no bo ja na przykład co do tego tych słoneczników Pauliny jestem pełen zachwytu i tak dalej, on jest bardzo fajnie namalowany, jest tam yy, no bardzo dobry obraz. Tam parę rzeczy mógłby, mogłoby się tam z nim yy, jeszcze tam, tam już naprawdę niewiele trzeba, żeby go, żeby go, yy, żeby to był naprawdę piękny obraz. Jest już dobry, ale jest, że mógłby być jeszcze lepszy. Natomiast chodzi mi generalnie o to, że taka moja praca, mój wkład, moja, moja pomoc wam, do was płynąca, to byłaby w, tej, w, tej, w ten sposób. No bo to, to jest tak jak na przykład, no nie wiem, no, yy, yy, chcesz yy, kupić yy, samochód, yy, to musi... Nie no, może nie przykład. No w każdym razie yy, chcesz nauczyć się yy, pływać, no to musisz skoczyć do wody. Chcesz nauczyć się mówić po angielsku, to musisz... Nie no, też jest zły przykład. Jaki to, jaki to byłby dobry przykład na to? W każdym razie chodzi mi, generalnie mi chodzi o to, że daję wam swój obraz, wieszacie sobie go na ścianie, możecie i wieszacie obok swój. I teraz y, od razu, to jest momentalnie taka konfrontacja, od razu wiecie, jak poprawić, nie żeby poprawić w sensie takim, y, żeby upodobnić go do mojego, tylko żeby ten temat dla was już nie stanowił przeszkody, bo y, Oczywiście ja tutaj nie, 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 to może źle zabrzmiało, bo teraz znowu, aj, mistrzuniu teraz będzie tutaj wam, nie tak z pokorą podchodząc do tego, po prostu zobaczcie, jak ja to zrobiłem i może <laughs> kiedy zmierzę się z tą materią, mi chodzi teraz o to, że kurczę, że to nie jest tak, że tutaj mistrzuniu siedzi i maluje i, i wy macie teraz wszyscy pokłony i tak dalej, tylko zobaczycie, że ja może w niektórych miejscach mój obraz będzie gorszy od waszego. W tym sensie chciałem powiedzieć, że po prostu inaczej malowany, a ty, ty na przykład w tym momencie się bałaś, bałeś, yy, czy tam obawiałeś, obawiałaś, żeby coś tam yy, pójść w, tam, w daną stronę, w tym kierunku, żeby coś tam kolorystycznie drastycznie, czy tam jakoś tam diametralnie zmienić, czy, czy jakiś, yy, użyć jakiegoś yy, nasycenia innego tej barwy, tej samej barwy na przykład, ale troszeczkę z innej rodziny, tam jakiejś, nie wiem, zabarwionej jakimś tam bardziej ciepłej, bardziej chłodnej i tak dalej. I na tym, na tym, na tej zasadzie możecie to, to zauważyć i możecie po prostu, yy, na poza tym będziecie mieli mój obraz, no i tyle. To ta jedna rzecz, taka, taka mi przyszła i myślę, że to będzie dobre chyba, no chyba będzie dobre. Na, na, napiszcie mi, co o tym sądzicie, czy, czy nie byłoby fajnie, żebyście właśnie... A druga rzecz to jest właśnie, yy, bo ja wiem, że ja, yy, jak ja na przykład byłem yy, dużo, dużo młodszy, kiedy zaczynałem tą moją przygodę z malowaniem, to moimi tematami obrazów, taki jest właśnie jeden z obrazów teraz w następnych dniach, tutaj w następnych odcinkach wam pokażę, to było, to, to było najczęściej zainspirowane o tu jakiś kolega coś tam jakąś kopię malował, na przykład w pokoju, bo mieszkałem w bursie szkół artystycznej, jak wiecie, ja opowiadałem wam też o tym i, i na przykład tu widziałem jakiegoś starszego kolegę, yy, tam, że na, na przykład malował jakąś kopię i kurczę, dlaczego ja bym takiego czegoś, to rewelacyjny temat i tak dalej. Dlatego były inspiracje moje gdzieś przychodziły z zewnątrz, a tu kolega, a tu zobaczyłem tu ten, o ten zrobił, kurczę, piękny, piękną architekturę, piękną jakąś tam, yy, nie wiem, uliczkę, jakiś tam yy, właśnie kwiaty, coś tam i od razu chciałem ten sam temat, yy, czy podobny namalować, się zmierzyć z tym. Yy, dlatego u was może też coś takiego być, że na przykład yy, bardzo chcielibyście, czy chciałybyście yy, malować, namalować na przykład portret, być dobrym i, i tak was ciągnie do tego portretu, i, ale to coś tam ciągle nie wychodzi, coś z czymś sobie nie radzicie, nie dajcie rady. W ogóle to portret na pewno na, też następnym, może kto wie, co nie zrobię teraz jutro, na, y, zaraz, y, żeby ten portret już też y, był jakiś, pokazał się na moim kanale. Y, pewnie zrobię to autoportret, y, chociaż o tych podstawach powiem. No i w ten sposób. Czy po prostu chodzi mi o to, że na przykład może, może chcecie jakiś, żebym obraz właśnie dla was namalował, taki, który ja nie będę za to brał pieniędzy, po prostu ewentualnie to tam zwrócicie mi koszt albo przyślecie mi podobny Blade Run, podobne podobrazie. Nawet w przypadku tej, bo wiem, że bardzo blisko mieszka na przykład na przykład O kim mówiłem o Paulince teraz i słonecznikach jej. Kurczę, bardzo blisko mieszkamy, mogę do Ciebie podjechać i możemy porozmawiać na ten temat, pokażę Ci, możemy razem usiąść, przywiozę podobrazia, możemy zacząć namalować taki obraz za takim jednym posiedzeniem. To może być bardzo dobrze. Możemy w ogóle umówić się na Skype na przykład, na przykład. Teraz, kiedy już będę miał tą stronę też z tą funkcjonalnością, to możemy takie rzeczy robić i będziemy może... To będzie na, na, na pewno super sprawa, bo chcę coś takiego zrobić, takie webinary, że ja będę miał kamerę, no, to znaczy będzie, będę pokazywał to, co robię i od białego płótna i wy tam będziecie pisać mi ten, ja sobie tutaj komputerek ustawię i, i będziemy w ten sposób malować obrazy. Że na przykład ty y, pytasz, a dlaczego tak, a dlaczego... No i po prostu w trakcie zadajecie pytania, tak? I w trakcie rozwiązujemy ten. Możemy też później zrobić jakieś takie konferencje, że będziemy się widzieli tam dwóch, trzy, czterech, tam więcej uczestników i będziemy się wymieniać tymi obrazami, znaczy w sensie takim, że ty pytasz, widać ciebie, pokazujesz, możemy to wspólnie, każdy z nas maluje ten sam temat i to będzie naprawdę duża rzecz, ale to, to, to jest rzecz przyszłościowa za, za jakiś tam czas. Natomiast teraz mówię, chcesz na przykład słoneczniki, proszę bardzo, namaluję dla Ciebie słoneczniki, wyślę Tobie, Ty sobie z nich skorzystasz, jak chcesz powiesić na ścianie i jeszcze przy okazji nauczysz się malować słoneczniki. Malujesz portret, proszę bardzo, namalujemy portret, wyślij mi zdjęcie, zrobię to ze zdjęcia, twój portret. Teraz mam taki cykl obrazów, w ogóle chcę na stronę powrzucać. Tam będą zdjęcia, te obrazy, na przykład mam takie fajne tematy i, i kopie malowałem na takie, takiego włoskiego malarza, bardzo, no, fantastyczne malarstwo, odkrycie moje niedawnych tam miesięcy i chcę się z tym wam, z wami podzielić, ale przed mi do głowy tam są takie, takie mm, scenki na przykład rodzajowe, czy na przykład tańcząca y, jakaś tam baletnica, czy po prostu y, jakaś tam dziewczyna z dzieckiem na przykład. Y, dlaczego nie można zrobić bardzo fajny na przykład y, obraz y, i może to być fajnym prezentem na przykład dla was, y, jakimś dla, dla bliskich, dla, y, nawet dla siebie, tak? Y, nawet dla tych osób, którzy nie malujecie, teraz nie mówię tylko o malujących, ale na przykład y, bardzo fajne ujęcia tam y, na urodzenie dziecka na przykład. Mogę zamiast tej, tego dziecka, które tam, tego na przykład kopiowanego obrazu, tam tego włoskiego malarza, to w te, w te miejsca wstawić twoją matki, w sensie matki tej osoby, którą obdarować i tego dziecka nowonarodzonego na przykład. To mogą być bardzo fajne prezenty takie na ten, dlatego ja tutaj chcę po prostu pokazać wam niesamowite <laughs> bajkę tutaj z tego malarstwa zrobić. Tylko że mówię, moje ujęcie, miałem ci w ogóle powiedzieć na temat, i pewnie już nie powiem, ale zaraz następny odcinek o tym zrobię, na temat najczęściej popełnianych błędów. I to, o, to, o tym wam chciałem powiedzieć, bo yy, postanowiłem sobie, że nie będę, nie chodzi mi tutaj o to, żeby yy, jakoś tam malować, żeby tu było piękne obrazy na tym. Oczywiście będę chciał wszystkie obrazy, które gdzieś tam rozpocząłem. Bardzo teraz mam fajne, fajne w tej pracowni jest to, że mam dużo miejsca i na przykład teraz do Was mówię, a y, na ścianie tutaj mam przed sobą i te moje irysy, i te słoneczniki, i jakieś te kwiaty, znaczy y, i po prostu te, nawet w trakcie ten, ten mój, sobie tak gdzieś tam to widzenie takie, to, to poza, y, nieskupione akurat na tym, o, o czym tutaj z Wami rozmawiam, <laughs> na, tej, na tym obiektywie i na kamerze, ale kątem oka obserwuję to, patrzę na te obrazy i jakoś tam notuję, analizuję i, i wiem już, no po prostu ten z kwiatami, żółtymi kwiatami na pomarańczowo-czerwonym tle jest po prostu coraz lepszy i będzie naprawdę super dziełem. On w świetle dziennym teraz nabiera takiego poweru, że, że... Także słuchajcie, tak to będzie. I tak sobie to wyobrażam. Ale może, może wy macie lepsze pomysły. Chciałem wam... Wiem, że bardzo dużo... Kurczę, dziękuję wam, dziękuję wam serdecznie za, ten, za listy wszystkie, które do mnie piszecie. Jest bardzo dużo osób. Zaraz znowu napisał do mnie Bartosz, Bartek, że nie malował, ale cieszy się, że po prostu znalazł ten kanał i, i chyba już jest, no, że weźmie się za malowanie, bo zrozumiał i zaświtała mu tam w głowie, że, że to wcale nie jest takie trudne, jak, jak... O to właśnie chodzi, kochani, o to chodzi, żeby właśnie, żebym ja pokazał wam, że to nie jest trudne. Trudne jest dlatego i uważacie, że to jest niemożliwe do, do namalowania, że, że po prostu y, macie takie ograniczenie, jakieś tam przyszło ograniczenie do tej, do głowy, jakiś taki przyszedł, przy, przypłynęła taka myśl i się nie, nie możecie jej pozbyć. I zakotwiczyła się w waszym umyśle i, i, i musicie ją rozpuścić, musicie ją zniszczyć, <laughs> zniszczyć, znaczy wykluczyć z waszego umysłu, usunąć. Wtedy na, na jej miejsce zainstalować, tam zakotwiczyć taką myśl, że wszystko możesz i wszystko zrobisz. A jak, jak to można zrobić, to, to ja wam troszeczkę po, po wskażę i podpowiem, ale to w was siedzi, to wy to zrobicie i to wy potraficie to najlepiej, bo to ta wiedza jest w was i wszystko już to, co, co macie w tym temacie do zrobienia, to macie. Nie potrzebujecie żadnych nauczycieli, nie potrzebujecie żadnych jakichś tam wskazówek. Oczywiście to mam, jak to mówią, mądrzy ludzie uczą się na cudzych błędach. Nie. Mądrzy ludzie uczą się na swoich błędach. Głupi to w ogóle się nie uczą, a sprytni tacy przebiegli to uczą się na cudzych błędach. Dlatego ci, którzy dochodzą do czegoś szybciej, wcześniej, bez właśnie takich, bez, bez tego, tego bagażu własnych błędów, no to uczą się na cudzych. No to dlatego może ja będę tutaj waszym takim, takim drogowskazem, takim reflektorem, który będzie kierował to światło w dany punkt, który w ten, a nie w inny, tak żebym coś wam podpowiedział, może akurat pójdź tę, w tę stronę, a nie w inną, a nie w tamtą, którą brniesz. Może się zwróć i, i, i zrób to w inny sposób. To nie jest moje, z mojej strony, nie chciałbym tak tutaj, yy, że tak powiem, uczyć, tylko raczej wskazywać, takim być, yy, no, chyba najlepsze słowo, takim drogowskazem, chociaż to też jakiś taki. <laughs> No ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu yy, nie, yy, cały świat chodzi ludzi utalentowanych, ale tylko nieliczni yy, tych, yy, a to nie są ci wybrani yy, dlatego, że, że są bardziej utalentowani, tylko to są ci, którzy są bardziej wytrwali. Tutaj ta wytrwałość jest najważniejsza, taka systematyczność, nawet nie systematyczna, ale ta wytrwałość. Yy, nie, no to wie, dlaczego się mówi, że jak nie oknem, to drzwiami to wejdzie, tak? Bo on jest wytrwały, on chce dążyć do tego celu, żeby chcesz, za, za, postawiłaś, postawiłeś sobie taki cel, że będziesz to robić dobrze, zrobisz na pierwszy obraz, yy, będziesz męczyć jeden, drugi, trzeci, ale piąty już wyjdzie tam, a może już drugi wyjdzie, może, także oczywiście nie, nie jest tak, że każdy będzie wychodził, chociaż wrócisz, to, to jest piękne w malarstwie, w malowaniu, że po prostu po, po jakimś czasie możesz do tego wrócić i możesz to poprawić. Yy, nie ma tego, a w technikach takich jak olejna czy akrylowa, o których tutaj najczęściej mówimy, jest to o tyle, jest to najłatwiejsze. Nawet chyba łatwiejsze w olejnej niż w akrylowej, bo tam jest ten czynnik czasowy troszeczkę zawężony, troszeczkę krótszy, ten, ten, tego czasu tej decyzji jest. Dlatego trudniejsze, dlatego te najtrudniejsze techniki, takie jak właśnie akwarela na przykład, nie zaczynajcie od akwareli. Ja wiem, że to jest naj, najtańsza technika, najprostsza, żeby to zrobić, bo kawałek papieru i, i farbki akwarelowe, które kosztują parę złotych i, i już możesz malować, i jakiś jeden pędzelek, ale to jest bardzo trudna technika, bo też, też pokażę wam i powiem, dlaczego to jest trudna, ale tam wymaga to decyzji, poza tym yy, tu każdy kolor jest dostępny i do powtórzenia. Tam pewnego koloru, który jest związany z tym jasnością papieru, bielą papieru, yy, już w pewnym momencie nie powtórzysz, nie, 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 nie wrócisz do tego, żeby znowu mieć tam transparentność jakąś tam zabarwioną, lekko podbarwioną akwarelą, ale jeszcze żeby ten papier tam dominował, decydował o jakości koloru. Tam już jak położysz za dużo tej farby, to już się to zabijesz ten, ten, tę technikę i zrobi się z tego nie akwarela, tylko zupełnie co innego. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Następny, zapraszam do następnego. To byłem ja, Adam Razik. Mam nadzieję, że następnym będzie troszeczkę więcej malowania i powiem o najczęściej popełnianych błędach. Na razie. Poza tym ten obrazek chciałem skończyć.